Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. Witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Gothica Trójeczki. Ostatnio mieliśmy okazję podbić Monterę, więc ten rejon tutaj należy już do ludzi. Teraz nadeszła pora, aby zrobić to samo, ale w sumie albo z Faring, albo z Trellis, albo z Geldern lub z Silden. Myślę, że tutaj mieliśmy iść do Trellis, ale gdybyśmy tak ruszyli do Faring, mogłoby być też ok. Zobaczymy, czy sobie tam w ogóle poradzimy.
Ciebie to nie obchodzi.
Do Faring. Ciekaw jestem, czy orkowie mnie będą atakować. Ale chyba nawet nie będzie tragedii.
Pokaż.
Możemy tu pohandlować. Weźmiemy sobie troszeczkę właśnie tych...
Ani kroku dalej.
Kogo ty chcesz atakować, Finn? Nie wiem, dziwne. Z kim my możemy porozmawiać tutaj na temat rebelii? Hmm. No, no tak, bo to ten się napieprza z tymi tymi.
Zaraz zginiesz! Chwała zwycięzcy!
Bo to ten asasynek się napieprza właśnie z nimi wszystkimi. Dziwne, czemu tak od momentu obrania ścieżki Innosa asasyni nawalają się z tymi. Z orkami. No powiem szczerze, że to Faring może być ciężkie do odbicia w pojedynkę.
Za ciężkie.
Hmm.
Pokaż.
On tutaj ma jeszcze jakieś właśnie takie ciekawe rzeczy. Pokroju wytrychy. O, siła plus pięć. Ptrz. Okej. Jak to teraz zrobić?
Stać! Naszym ludziom znika coraz więcej kosztowności. Założę się, że to twoja sprawka.
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie chcemy tu awantur, jasne? Jak nie przestaniesz, to o wszystko oskarżymy ciebie.
Aha. Nie da się ukryć. Okej.
Faring. Czy Nemora leży przy Faring? Ale nie wiem, czy tutaj... Tak, jest Nemora. Bo nie chcemy tutaj, żeby oni mieli zielone niki, tak jakby. Chcemy, żeby oni mieli jednak mimo wszystko... O Jezu, nie, to bliżej Trellis. Chcemy, żeby oni jednak mimo wszystko mieli tutaj e, te niki pomarańczowe, żeby nam się troszeczkę łatwiej tutaj ich ubijało. No ale dobra, możemy zrobić to troszkę inaczej też. Dobra, ginie to Faring. Jezu. Tutaj. No dobra, będziemy mieli ciężko trochę to zrobić w pojedynkę, jeśli stąd zaczniemy atakować. Szybki zapis.
Z tego będzie jeszcze więcej kłopotów.
A, ej, patrz co robisz. Łeb ci urwę.
No właśnie, o to mi się rozchodziło. O Jezus. O Jezu, jak on sieka. Jaką ja mam w ogóle wytrzymałość. Oni mnie leją i nic mi nie robią. Do czasu oczywiście. Bardzo dobrze.
No dalej!
Dobra, tutaj musimy troszeczkę cofnąć. Nie mam mikstur wytrzymałości niestety. Troszkę słabo.
Zabiję cię.
Dobra, wytrzymałość jest zregenerowana w pełni. Więc moglibyśmy sobie na nich ruszyć.
Ej ludzie! Walka!
Zaczniemy oczywiście od orka, który jest troszeczkę większym zagrożeniem. Super. No i na dzień dobry sobie pozbierajmy to wszystko tutaj.
To nic nie da.
Pięknie. Nie wiem, czy jest sens w ogóle to wszystko zbierać tak naprawdę. Bo i tak, i tak już nie mamy za bardzo e, w co ładować tych naszych punktów tutaj.
To nic nie da.
No i też przy okazji to samo tyczy się złota. Dobra, taktyczna wycofka. Tutaj się cofniemy. Szybki zapisior. No i przyblokował mi przejście, niedobrze. Ale spoko, udało się uciec. Czemu te strzały nie trafiają? Nie wiem, nie rozumiem tego. I żeby nie było, to ja nie zmieniłem poziomu trudności, nie? Bo możecie pomyśleć w tym momencie, że zmieniłem na łatwy, ale już wam tutaj pokazuję, żeby nie było. Jest średni. Dobra. E, no powiem szczerze, że mocarny jest ten miecz w połączeniu z tym runiczną, z tą runiczną tarczą. Dobra, to już wszystko jest pozbierane. Tutaj tylko paru mieliśmy osobników.
No i dobra. Zapiszmy sobie to. No i ruszamy do zamku. Okej, jest szaman. Są orkowie.
Zatrzymaj.
Dobra. To jest ten moment wycofki niestety. No bo atakuje nas ten nieszczęsny... Ten nieszczęsny szaman. Dobra, na spokojnie. Szaman nie żyje. Szaman nie żyje, więc na szybko możemy tu wskoczyć. Szybka miksturka. Bardzo dobrze. Cofniemy tu. Bardzo dobrze. Uff.
Za trzy prosy będzie nas strzępny.
No, próbuj szczęścia, ziom.
Będzie się rabami.
Bardzo dobrze. A co to, jakiś kolejny szaman? Tak, więc szybki zapis.
Ej ludzie! Walka!
No i na spokojnie.
Ej ludzie! Walka!
Dobra, zejdź niżej.
Właśnie tak! Trafiony! Tak! Właśnie tak! Tak! Właśnie tak!
Dobra, tu muszę wycofać niestety. Okej.
Ej ludzie! Walka!
No i bierzemy się za szamana.
Właśnie tak! No dalej! Trafiony! No dalej!
Nie próbuj nawet. Jak to go nie trafiło, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale to po prostu, to po prostu są takie właśnie sytuacje, które mnie dobijają. Jest wszystko pięknie, ładnie, ja wykonuję atak mieczem, a ten debil tego nie trafia.
Ej ludzie! Walka! Ej ludzie! Walka! Tak! Właśnie tak! No dalej!
O Jezu. Dobra, to trochę przesadziłem teraz. Nie, mało życia, mogłem cofnąć. Mhm, co mogę pomachać.
Ej ludzie! Wa-
Zatrzymaj się, Mora.
Ej ludzie! Właśnie tak! No dalej! Właśnie tak!
O Jezu. Aha, on se zjeżdża teraz nagle po czymś.
No dalej!
Nie do końca wiadomo po czym. Okej.
Będziesz krwawić.
No i dobra.
Ej ludzie! Ej ludzie! Walka! Właśnie tak! Ej, uważaj! Właśnie tak! No dalej!
Dobra, trzeba cofnąć. Bo ten łazi tylko i bije brawo.
Zatrzymaj się!
Dobra, leci przywódca. Pięknie. Ale pobojowisko kolejne.
No tutaj w sumie też nie było ciężko. Powiem szczerze, że odkąd wziąłem sobie tarczę i ten miecz runiczny, to jest różnica diametralna. Strasznie łatwo się zaczęło grać. Dobra, tutaj mamy stół alchemiczny, który nie jest mi za bardzo potrzebny. Młyński kamień. Czy on zwiększy moją siłę? Nie pamiętam, czy go dźwigałem, czy nie. Tak, dźwigałem na początku, jak byłem, teraz mi się przypomnie, przypomniało.
Nic tu nie ma.
Okej, czyli kolejne miasto, kolejne miasto wyzwolone.
Nie ma tu, nie ma tu nic więcej.
W sumie jedno ze strate- strategicznych łączące e, kontynent z tym, jak to się nazywa? Z e, Nordmarem. Niewolnik, niewolnik, niewolnik. Jesteście wolni. No, dużo kuferków do opróżnienia.
Nie ma tu nic więcej.
Niestety, niestety jakoś specjalnie nie są mi te wszystkie itemy tutaj potrzebne, tak jak już wspominałem, z kasą to chyba już nie będzie co za bardzo robić. Wątpię, żeby się pojawił jeszcze jakiś jeszcze lepszy, powiedzmy, ten cały pancerz czy broń. No tutaj niewolnicy sobie śpią, okej. Tutaj jest ten cała, ta cała zbrojownia, skarbiec czy coś. O proszę. Kto by pomyślał, nie? No i fajnie. Skarbiec oczyszczony. To znaczy wyczyszczony. Kolejne kosztowności dla nas.
Dobra. Tutaj. A, tutaj jest ten drugi skarbiec taki jakby. Dobra, tutaj, tutaj to wyczyszczy, wyczyściliśmy. No i dobra, okej. W takim wypadku jedynie teraz co można zrobić, to zbiec w dół miasta. Tutaj jeszcze jakieś ewentualne kuferki mamy. Nie chce mi się co prawda tego wszystkiego tutaj czyścić, bo tak jak wspominałem, no nie jest mi jakoś specjalnie już potrzebne, potrzebna kasa, czy nie wiem, ekwipunek lepszy, bo wydaje mi się, że z tym chyba już dociągnę do samego końca. Ja raczej nie sądzę, żebym coś wyrwał właśnie lepszego. Ewentualne jakieś można pokupować sobie te e, mikstury na powiedzmy jakieś tam, wiecie, zwiększenie, mm, zwiększenie many, czy tam siły, czy czegoś tego typu. To jedynie można kupić. Ale tak to nie ma tu już niczego, co by mnie mogło zainteresować. Chyba że się mylę i jednak coś tutaj się ciekawego wydarzy. Dobra, prześpię się do rana, bo jest ciemno i trochę mnie to irytuje. Ale tutaj też już wszystko zbierałem. O, kuferek. Ciekawe, czy jest coś takiego w tej grze jak zbroja runiczna. Hmm. Dobra, do Okary rzecz jasna. Przenosimy się, żeby poinformować Rolanda, czy jak mu tam leci, o tym, że tutaj Faring jest również wyzwolone. Awansowałem na poziom? Jeszcze nie awansowałem. Dziwne.
Pomyśl o tym.
Ciekawe, jak tam w ogóle Lord Hagen i Andrzej, ta cała zgraja tych paladynów. O, tutaj nie możemy go poinformować, że jest Faring wyzwolone. No to nie wiem, kogo byśmy mogli, ale no mniejsza z tym. Kolejnym naszym tutaj, tylko zapiszę sobie to na szybko. Kolejnym naszym celem będzie jednak mimo wszystko tutaj, jak to się nazywało? Trellis. Trellis to... Gdzie to jest? Tutaj.
No i dobra, i teraz pytanie brzmi, czy będą mnie atakować, czy nie będą mnie atakować. Nie, oni tutaj...
Porozmawiamy później.
O, coś się tam dzieje. Dobra. W takim wypadku zrobimy szybkie wczytanko. No i zakończymy sobie w tym momencie ten odcinek, zaś w kolejnym podbijamy kolejne miasto. Znaczy podbijamy, wyzwalamy z rąk orków. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.